Jawność wynagrodzeń to gorący temat w ostatnim czasie. No i teraz w teorii każda firma powinna mieć transparentną siatkę wynagrodzeń, siatkę płac. Tylko jak do tego dojść? No właśnie. Część firm uważa, że ma już taką siatkę i problem jest taki, że nie potrafią udowodnić, że faktycznie ta siatka jest stworzona metodą transparentną, obiektywną. I tu się zaczynają problemy, bo żeby zbudować transparentną siatkę wynagrodzeń, należy przeprowadzić proces wartościowania, który co do zasady nie jest trudny, jeżeli chodzi o teorię, ale w praktyce wymaga połączenia bardzo wielu spojrzeń na poziomie całej organizacji. Czyli różne działy mają różne cele, każdy, mówiąc kolokwialnie, trochę będzie ciągnął w swoją stronę, dlatego tutaj ważne jest, aby przeprowadzić ten proces obiektywnie, transparentnie, stąd też my jako firma zewnętrzna pomagamy klientom poprowadzić taki proces. Jeżeli chcesz się dowiedzieć, jak to robimy, daj znać.